Chodząc się po mieście, drogi zaprowadziły mnie do kebab Wielki. Przynajmniej taka jest informacja. Open. Tutaj mamy ceny. Gruby, cienki. Odbija się światło, więc może być nie widać dobrze. O i tak to wygląda. Zamówiłem inny, a dał mi inny, więc tutaj obsługa musi mieć coś z uszami. Sprawdźmy to. Dobry jest. Jest dobry. Strasznie taki gęsty jest. Sosy wykwintne. Wygląda dobrze. Chociaż ta pita nie jest taka jak na Rzeszowszczyźnie. Przyjemna. Jej gładka ta jest taka trochę krucha i sucha. Numer telefonu, dostawa. Ach, pojadłem mocno. Bardzo zbity. Jak weźmiesz sobie duży, to jest już mega. Polecam sobie wziąć średni, bo jest taki, no to zależy ile ważysz, ile żresz. To jest jedno z dwóch. Kebab w Mikołajkach. Na rogu tutaj koło bistro. O, zresztą tu jest ulica. Musztardowa? Kasztanowa, o. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej.